Spełnia się matczyna wola Pani Jasnogórskiej. Jestem tutaj, wzięty od podnóża Jasnej Góry, gdzie nieraz stałem tak jak wy teraz stoicie i klęczałem na gołej ziemi, tak jak wy tu teraz nieraz godzinami klęczycie, mówił Jan Paweł II w 1979 roku na Jasnej Górze. Tu też zawierzył się słowami totus tuus i dokonał aktu zawierzenia Matce Bożej naszej Ojczyzny i jej przyszłości, a także całego Kościoła. I mówił też: Jasna Góra jest sanktuarium narodu i trzeba przykładać ucho do tego świętego miejsca, aby czuć, jak bije serce narodu w sercu Matki. W przeddzień swojej śmierci pobłogosławił dwie korony dla cudownego obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. I my oddajmy się Maryi, Królowej naszej, i zawierzajmy jej naszą codzienność na wzór naszego wielkiego rodaka i szerzmy jej chwałę.